Ale, ale moi drodzy, no jestem lekko poirytowany tym, co się stało, widzowie. Hejter zawiódł. Zawiódł w sensie, po części jestem nawet nie z niego zadowolony, bo zrobił coś fajnego, a po części się nie posłuchał i widzowie, zbudował dom. Dom, który miał być w tamtym miejscu, tam jest jego teren wyznaczony, jak oglądaliście wczorajszy odcinek, a jego dom wylądował nagle jakimś cudem na górze. Nie wiem, nie wiem, on tam biega nawet. Powiem wam tak, dom wygląda mega ładnie. Nie wiem w ogóle, jak on skojarzył, że hater, dislike i ten, no naprawdę pomysłowe, ale to, że wybudował to tam, a nie w miejscu wyznaczonym, to jest złe i będę musiał z nim, pom- z nim pomówić ogólnie. Jestem ciekaw, co sądzi, bo jest Tościk ogólnie na serwerze i Bzyku. Nie ma niestety na razie więcej osób, ale pomówimy z nimi i zobaczymy, co oni o tym sądzą, bo jednak, no nie posłuchał się, widzowie, w tym miejscu dokładnie miał być jego domek, w tym miejscu, w tym wyznaczonym terenie. I w ogóle, czy bo, ten domek miał wybudować, jak mi uzupełnił sklep Palion Style, także jeszcze będę musiał iść do sklepu swojego, zobaczyć, bo moje półki były, nie miałem tam żadnych ciuchów ani nic, tam było wszystko, yy, nie wiem, zabrane, coś tam, nie pamiętam, coś się stało i, i nic nie było, ale hejter miał go uzupełnić i wtedy mógł wybudować domek, także też jestem ciekaw, czy sprawdzi się yy, to, że zrobił i ten, no nie wiem, zobaczymy. Liczę, trzymam kciuki, widzowie, że hejter się zmienia, że wychodzi na lepsze, bo postarał się, jeżeli chodzi o domek, tak, nie spodziewałem się, że zbuduje coś takiego, a jestem dumny, tak trochę, tylko że wbudował to w... Te, nawet miejsce, nawet, nawet miejsce jest fajne, naprawdę, miejsce jest spoko, to wygląda, jakby z góry właśnie wyrastała ta łapka. Nie posłuchał się, że ma, on tam biega nawet. Yy, gdzie jest Mare? Bzy...
Halo, halo!
O, Bzyku! Cześć, cześć, cześć!
Siema, siema, dzień dobry!
Stary, mam dziwne wieści, takie nawet dziwne, dziw...
Jakie?
lekko wkurzające dziwne. Pamiętasz, wyznaczyliśmy teren hejterowi, gdzie ma wybudować dom, nie?
Tak, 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 oczywiście, no jak mógłbym zapomnieć.
No i... No i chłopaczyna... No nie wybudował tam domu.
Co to jest, ty? Tam jest hejter!
O właśnie, chciałem ci, tak, chciałem ci powiedzieć o tym, on tam sobie dokańcza prawdopodobnie ten dom.
Jak to wygląda?
Zbudował dom mega ładny, imo, dislike, świetny pomysł, ale no zbudował to tam, gdzie nie miał, nie?
No właśnie, ej, czemu on nie zbudował to w miejscu, w którym mu pokazaliśmy?
Nie wiem, nie mam pojęcia, stary, no mógł zbudować takie coś tam i było świetnie, nie wiem.
No, a zbudował, ale nie no, ładnie to wygląda, ty.
Naprawdę, no serio, postarał się.
I tam jest szyba w ogóle, ale ładnie.
No, no, za zależy mu, ale no, wie, pamiętasz, że sklep miał mi uzupełnić ciuszkami i tak dalej.
Let's go! Tak, tak, tak. I co, zrobił to?
Nie mam pojęcia, to się okaże, czy, czy, czy to zrobił.
A! Aha.
Jeżeli nie, no to w ogóle już będę zawiedziony, ale jeżeli tak, to będę taki w miarę, w miarę git, że, bo i tak nie zburzymy tego, bo wygląda to spoko. Ale wiesz, ale zrobił to tam, gdzie nie miał i też trzeba mu o tym powiedzieć, także chodźmy jeszcze po Tościka, bo Tościk też jest w ogóle na serwerze.
Nie no, wygląda naprawdę ładnie. Serio. O, jest.
Yy, ale powiem ci, że jestem ciekaw, jak wygląda w środku ten domek.
Ja też jestem ciekaw, jak wygląda w środku i w ogóle co powie hejter, bo tutaj ty, czy to nawet niedokończone jest, patrz co on zrobił.
Jestem ciekawy. No tak.
Co to było za rozwalone?
No nie wiem. To możliwe, że on, a mo, a, no nie wiem w sumie, no może budował tu coś i mu nie wyszło, nie wiem.
A może budował i pomyślał, a nie, za mało miejsca i sobie zbudował tamten.
No, no też jest, no możliwe w sumie. Zob- zobaczymy, zapytamy się go po prostu i, i on nam po prostu wszystko powie, nie?
Nie?
Ale chodźmy najpierw po, po Tościka i się oczywiście wszystkiego dowiemy w takim razie.
No dobra.
Tościk jest, jest, jest w domku, czy, czy on gra w ogóle? Tościk, ty jesteś?
Halo!
O, jesteś,
Jestem!
Dzień dobry.
Tościk, już myślałem, że myślisz, awczył!
Dzień dobry!
Cześć, cześć, cześć.
Co was do mnie sprowadza, panowie sympatyczni?
Nie, ciebie nie było w tym. Ja chyba... Czy, nie, nie było to tak wyznaczaliśmy mu ten teren.
Co tak kucasz, co tak kucasz?
Nie.
Nie było cię.
O ty, sorry, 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 sorry.
Patrz, e, ogólnie...
Co?
No chodź, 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 na spokojnie, chodź.
Ja mam, ja szczęśliwy jestem, wieśniaki wróciły.
A, no wiemy, wiemy.
Tak?
<laughs> No, no już gdzieś tu powinny pracować, albo się gdzieś lokują w chatach.
Tak? Jakim cudem? Jakim cudem te, te wieśniaki wróciły?
No, coś, nie wiem, hejter może się nawrócił, ale no wątpię. Myślę, że ktoś się uwolnił.
No właśnie wątpię, bo zobacz, co on zrobił, ty.
A co?
Patrz, patrz,
Patrz, na
Co to?
tutaj, tutaj wyznaczyliśmy mu teren yy,
górze.
No.
na zbudowanie domu, nie? Że możesz sobie dom wybudować.
Tu? W centrum?
No tak.
No ale to, ale dlatego, że...
Nie ma szans, ja na to nie zezwalam.
Ale, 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 ale jest, jest ale, ale jest ale, je, to, to <laughs> ścig jest ale.
Ja będę tu stał dniem i nocą, prawda? Nie zezwalam na to, żeby on tu dom budował.
Yy, mógł wybudować tylko dlatego, jak zostanie pracownikiem Palion Style i uzupełnił cały sklep, wyobraź sobie.
No. <laughs> Jeszcze ma w Palion Stylu pracować, ty.
Uzu uzupełnił, uzupełnił se cały, cały
No.
Słuchaj, posłuchaj, posłuchaj, posłuchaj jak to brzmi, posłuchaj jak to brzmi.
ten, chyba, zobaczymy.
Hejter pracuje w Palion Stylu.
<laughs> Hejter Palion Style pracuje w nim. No nie, no dobra.
To trochę tak, jak ja bym nie lubił McDonalda i codziennie tam jadł.
Dobra, to brzmi, to brzmi, <laughs> no brzmi tak, ale, ale miał uzupełnić, było tam pusto w tym sklepie, miał uzupełnić półki i dlatego mu pozwoliłem.
No.
Wtedy jak to, jak to zrobi, to wtedy okej.
A. I, i myślisz, że uzupełnił, tak?
No nie wiem, no nie mam pojęcia, nie?
<laughs> Ja już widzę, to będą podróby jakieś, to będą, to będą podróby, no.
Tylko pokazać ci coś, pokazać, ale, ale pokazać ci coś?
Co?
To to sobie spójrz.
Co to jest za wielka łapka w dół?
Przepięknie to wygląda, co?
No.
Znaczy, no nie, to
Ale coś,
A,
jest hejter.
<laughs> jakie przepięknie łapka w dół, przepięknie
a, no, w sensie ogólnie
No dobra, ale...
wygląda ma ro...
mi się, ogólnie mi się podoba, ale on nie miał tam tego wybudować.
Aha.
Tak, to jest...
Lubicie łapki w dół, rozumiem, tak? Ja nienawidzę.
Nie, nie, nie. Ale w sensie ta łapka w dół jest ładna.
Ja kocham łapki w górę, ale...
No dobra, ale, ale, ale i co, i to jest dom hejtera?
No nie wiem, czy to jest dom. On tam, on tam się kręci po prostu cały czas.
No skąd on miał materiały na to?
Wiecie co, chodźcie sprawdzić najpierw ten sklep, bo nie wiem, z, nie, nie wiem z jakimi zarzutami tam do niego iść po
Nie mam pojęcia, pewnie ukradł.
No dobra.
prostu.
Ja wiem, z jakimi zarzutami mam do niego iść.
Ah.
Ja mam tyle zarzutów, że ja bym mógł za kraty wrzucić, jakby chciał.
<laughs> No wiesz, no co ja ci mogę powiedzieć. Kurde, czemu to są dalej jakieś te...
Ja też w sumie.
Trzeba tą po, tą podłogę uzupełnić. Dobra, lecimy, ty, ale tam... To może mi się nie zrenderowało, błagam. Błagam.
<laughs>
Co jest? To jest
Nie, nie zrender...
Ale ty, ale ty
niedokończone.
No nie!
liczyłeś na co? Na co liczyłeś? Przepraszam bardzo.
No nie! <laughs> No miał to zrobić!
O nie, hejter nie uzupełnił magazynu? Boże, kto tu jest w szoku?
A kurde. No nie, ale ja na, naprawdę myślałem, że on to zrobi.
<laughs> Ej, szczerze? Zaskoczył mnie. Nie zabrał nic z ramek.
Ej, no, no co?
<laughs>
Ale stary, on miał to... Ej, no zawiodłem się. Miał domek wybudować wtedy, jak zrobi to.
A dałeś mu pieniądze na to, żeby uzupełnić sklep? Pewnie za te pieniądze ma te materiały.
No nie, nie, pieniędzy mu w ogóle nie dałem, miał to sam z siebie zrobić.
Materiały to on ukradł w ogóle, tak mi się wydaje.
Miał zdobyć, miał wszystko sam zrobić, no ale...
Nie, wiesz co on zrobił? On usunął pewnie część pomników, na przykład tak jak mój, i pewnie sobie postawił łapkę.
<sighs> No, no, kurde, albo ukradł po prostu te... Dobra, na razie ja chcę pójść do niego i zapytać, dlaczego tego nie zrobił.
Ukradł, ukradł.
Dlaczego ta łapka nie jest w miejscu, gdzie miał budować, a po drugie, dlaczego w ogóle wybudował tą łapkę, nie?
Tak.
No, czekaj, czekaj, czekaj.
Ech, no.
Ja bym, ja bym zaczął od pierwszego podstawowego pytania, dlaczego on tu jeszcze jest.
<laughs> No, widzowie też mają takie pytanie, no.
Czemu nie uzupełnił Palion Style'a?
Nie wiem. Palion ma styla! Dobra, chodźcie. A wy lecicie elytrą? No możemy w sumie polecieć, chodźcie.
Ja poleciałem elytrą. Jedna fajerwerka wystarczy, żeby dolecieć na tą górę.
Chodźcie. No i tu są, tu jest
To jest o jedną
Faktycznie, potwierdzo-,
wejście.
fajerwerkę za dużo.
Tu mamy, mamy wejście.
potwierdzone info.
Dobra, chodźmy tam.
Jest i on.
Jestem załamany, nie? Co się...
Co on robi?
Dobra zupka. A, siema.
<laughs>
Ej, co to było, hejter?
Co?
Co to było? Myślę, że ty się dusisz.
Elo,
O,
Eee...
jak wam się podoba moja chata nowa?
ja myślę, że się pożyga. Co ty to żeś zrobił?
<laughs> Hejter, yy, ja mam, czekaj, bo ja mam...
Podoba się wam?
Ogólnie powiem ci jedno miłe słowo, a potem poleci lawina złych.
O, o
O.
Chata jest ładna, nie spodziewałem się, że potrafisz tak budować.
nie. Uuu, mówiłem.
I, i na fajnym terenie zrobiłeś, ale chodź, chodź, najpierw na zewnątrz, no nie, nie, nie chcę być na razie tam.
Co ale, co ale? A,
Chodź, będzie lanie.
Eee, dlaczego zbudowałeś...
nie. Co?
Po pierwsze, nie uzupełniłeś Palion Style'a, a miałeś.
E, tak, tak, ale miałem, ale miałem jeden dzień na to, a dzień nie minął.
Zapomniałeś, tak? Ale zbudowałeś se dom!
Pamiętaj. No bo, no bo nie mam gdzie mieszkać, co ty myślisz?
No przecież masz tam jeszcze tymczasowy.
No, no to ten dom jest zapyziały, stary, już śmierdzi w nim, bo a teraz ten jest nowy i wiesz.
A, dobra, dobra, ale uzupełnisz, tak?
Ale gdzie, czekajcie,
U, uzu...
Be...
gdzie on, gdzie on, gdzie, gdzie on miał dom? Przepraszam bardzo.
No tu ma dom, tu.
No właśnie, nie miałem domu przecież nawet.
Tu na dole. Tu na dole ma dom.
A, że to?
Tak.
A co to jest? To, to jest jaskinia, nie dom.
Przecież tam masz łóżko. No, przy... <laughs> no przestań.
Dobra.
A po drugie, czyli nie uzupe... ale uzupełnisz, tak? Do jutra masz czas, jak coś.
Przysięgam, że do dzisiaj y, dwudziestej czwartej zero zero uzupełnię twój palion style.
Tak, tak, oczywiście.
Okej, no nie wiem, trzymam kciuki totalnie.
O,
E, po
I jeszcze umyję
o, to oczywiście.
drugie.
podłogę.
<laughs> Po drugie, czemu nie zbudowałeś tego domku w tamtym miejscu, tam gdzie jest wyznaczone?
No, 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 no. No bo chciałem go zbudować, naprawdę się starałem, ale to jest za mało miejsca, przecież to jest miejsce, nie wiem, dla chomika, to by się chomik nie zmieścił.
I co?
Rozumiesz?
Aha, czyli ta łapka się tam nie zmieściła po prostu.
To nie jest dla mnie.
Ty tam budowałeś tą łapkę?
A zrobiłem to u siebie, a u siebie chyba mogę, nie?
Siebie, no w sensie
Słuchaj, Paweł, ja to się nawet cieszę,
Ja mogę.
jesteś u mnie.
że on tam nie zbudował, bo ja bym mu to wyburzył, jakby on to tam zbudował.
<laughs> Co to było, Bambik?
<laughs>
Co, co?
Ej, od kiedy są razem?
<laughs> No, jaki dziwny dźwięk hejter wydał.
Ale to, ale to on zrobił to, <laughs> to nie ja.
No ja wiem, ja wiem, ale mówię, że ty jak, jak zareagujesz na to.
Tost.
A jak ja z-, a czemu powiedziałeś do mnie Bambik, przepraszam bardzo?
No bo on tak do ciebie mówi.
Bambik.
<laughs>
Dobra, jest, jest, Bzyku, jedynie ty zostałeś mi tutaj ku-,
Bambik.
No,
kumplem.
Nie no, dobra, przecież dla żarty.
widzisz?
Dobra, hejter, yy, pokaż nam ten dom chociaż. Pokaż nam go.
Dobra, chodźcie za mną. Tak, tutaj jest moja główna kwaterka. I tutaj będę, będę spał sobie, tu będę zapraszał Milki.
To, no, to jest, to jest ten domek, no okej, w sensie...
Yy, i, I tak, tak.
A tu co to jest, twoje krzesło?
To, to moje krzesło jest, bo ja tutaj zupkę jem zawsze rano.
Mhm.
I wieczorem.
Jak rano, jak ty dopiero tu zamieszkałeś chyba od paru godzin.
Y, ale będę zawsze rano jadł, y, zawsze rano i wieczorem.
No,
Tak, zawsze u
A, i zawsze będziesz
powiem tak.
siebie.
wchodził po drabinie i będziesz tu siadał, tak?
Tak, tak.
Strasznie tu niebiesko. Brakuje czerwonego.
No i co? Tak, ty jesteś chory chyba, u ciebie czerwonego brakuje na czole zaraz.
<laughs> Brak... <laughs> Brakuje czerwonego. Tu masz loże, okej. Masz
Dwa
Co to jest?
Tak?
skrzynki.
łóżka. A dla kogo ty, czemu ty podwójne łóżko?
I wygodny dywanik, on jest najważniejszy.
Ty, czemu podwójne łóżko, hejter?
Co czemu, co czemu, a jak y,
No właśnie.
Bo ty sam mieszkasz.
tu... A jak nie będę sam, to co?
Co ty?
A z kim będziesz?
No właśnie.
Mi się
Z jakąś,
Co ty,
wydaje, mi
nie
hejterki
się wydaje,
wiem.
szukasz?
że on będzie Milki tu namawiał, no ale co ja mogę tam mówić?
Ta?
Co namawiał, co namawiał, nie namawiał, tylko ona sama będzie chciała tu przyjść.
Ty najpierw mutację przejść, dobra?
Jeszcze zobaczycie. Jeszcze zobaczycie, że sama będzie chciała tu przyjść.
<laughs> Że ona, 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 to dość dziwnie brzmi, bo Milki jest młoda, ale ona jest za stara na ciebie, hejter.
Mm, polemizowałbym, może...
Ty masz trzynaście lat, ty jeszcze powinieneś się w klocki Lego bawić.
Ty powinieneś, stary, ja nie wiem, odkrywać świat na nowo dopiero, nie?
Ale...
No nie wiem.
No.
Nieważne jak wyglądasz, ważne jak się czujesz.
<laughs> Właśnie.
Ja się czuję na trzydziestolatka.
Ja s- A jaka jest twoja ulubiona bajka? Bo ja coś czuję, że Dora poznaje świat.
<laughs> Krecik.
To w krainie Mordoru.
Co?
<laughs> Co? Nie, nie zrozumiałem.
Od kiedy są razem?
Co?
Ja nie wiem, nie, nie wiem co, nie wiem co, co mówi.
Twoje brwi.
A, no, no nie wiem, na pewno dłużej niż ty z Milki.
<laughs> Od, od, od kiedy są razem twoje brwi?
A, no, no, zobaczymy.
Jaki diss! O patrz, bzyku, bzyku Michaela Jacksona robi. <laughs>
O no,
Zwykły jest tak
Halo, to jest
Billie Jean.
samo jak klapki Mojżesza.
Michaela Jacksona.
O, wrócił, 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 wrócił.
Jestem, siema.
Dobra, hejter, co jeszcze masz w tym domu? Czy on jest, jest większy?
O, chodźcie na dół, tutaj jest więcej rzeczy.
A, ale ogólnie chcę ci powiedzieć, że widok, no to masz najlepszy z całego Palionowa, nie?
No właśnie, ale to nawet nie, nie zasłużył, nie zasłużył nawet na ten widok.
Tak? To patrz na to.
No nie zasłużył.
To nie zasłużył.
Nie, nie, nie zasłużył na miejsce obok mnie i Dave'a.
Ty zasłużysz na czerwoną rzecz na twarzy.
Widzisz coś ci kto? Miejsce obok mnie i Dave'a? Nie zasłużył totalnie. Musisz to
Uff, a tam to
Co?
zmienić, hejter.
Ja...
jeszcze bardziej zasłużyłem.
Co jest grane? Ja to teraz widzę?
No i co?
<laughs> Teraz to widzisz.
No, rozwalił mi mój posąg.
Co, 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 co?
<laughs>
Chcesz...
Znaczy, powiem tak, no <laughs> pół dobrego
Y...
Ej, dobra, i nie, nie, dobra.
zrobił.
Wiedziałem!
Ty, to jesteś taki agent,
Hehehe.
Wiedziałem!
nie?
Tak jest.
Wiedziałem!
<laughs>
No więc tak, no powiem tak, chodźcie na dół, pokażę wam na dole jak wygląda.
<laughs> Nie mogę to z kabaret.
Na dole jest jeszcze lepiej. Patrzcie na to, tu widać totalnie jeszcze więcej.
A, tu jest, ma tu jest magazyn. Ło kurde, mam lęk wysokości.
Tu widać wszystko.
O Boże, ale schiza.
Dobra, jest, to jest, to jest pomysł na odcinek. Kto pierwszy przestanie patrzeć w dół, wygrywa, nie?
A więc... A więc
<laughs>
Kto pierwszy spęka.
słuchajcie, no.
Ale ty, ty widzisz wszystko stąd, dosłownie.
Tak, ja to widzę wszystko, nawet dom to stoi, a więc y, przykro mi, przykro mi Bambik, że za niedługo twoja była dziewczyna, no już nie będzie sama.
Słuchaj. <laughs> No,
Więc no
<laughs>
a,
możesz się przygotować
Aha, aha,
a przytul, a przytul,
na...
aha, aha.
jak chcesz, przytulaj.
<laughs>
Ja to tylko, ja tylko wiesz, chciałem przypomnieć twój wiek, nie?
No i co ale to wiek nie ma nic znaczenia.
Tak? No zobaczymy.
No tro, trochę ma, trochę ma.
<laughs> Jakie rozpoczęcie dialogu.
Co,
<laughs>
<laughs>
co to było?
A o czym my gadaliśmy?
Milki.
O...
A, o Milki.
Milki.
Dobra, ja chciałem tylko przypomnieć, że ty masz trzynaście lat.
Gęba cieciu, bo, bo cię dojadę.
Co? Co?
Co gęba, co gęba, co? Ale jak ty się do mnie zwracasz w ogóle, ty?
Gęba!
Z szacunkiem do starszych może, co?
Ma, ma, ma. No nie wiem, czy jesteś aż tak starszy.
Żółtoporty. Był tu taki
Hejter, hejter!
No.
jeden też kanciastoporty jak ty.
Ale, ale czekaj, bo mi się wydaje, bo tu jest coś nie halo.
Dobra.
Czy ty, ty jesteś hejterem, ale jaki hejter by chciał z nami grać w ogóle? Tego nie rozumiem.
Ach, no, no bo to wyglądało tak, że, że ja nie jestem tak naprawdę hejterem. W sensie jestem trochę, bo, no bo niektórych rzeczy nie akceptuję, które robicie.
Nie no, jesteś z krwi i kości.
Nie, nie podobają mi się wasze na przykład niektóre piosenki, których śpiewacie, o, a nieważne.
Mhm.
No i po prostu mm, bardziej chciałem przemówić do was, ponieważ chciałem was przeprosić za te miłe słowa czasami, ale ja mam taką naturę.
Nie wierzę, nie wierzę, co on mówi, to on się zaciął chyba.
Ja mam taką naturę, ja jestem naturalnie bardzo impulsywny i toksyczny i dlatego z klasy mnie wywalili
Nie.
Jaki toksyczny?
i mam nauczanie, mam nauczanie domowe, Bambiku, i nie
Ty masz trzynaście lat. Wiesz, co to znaczy być toksycznym?
No, <laughs> Jezus.
wtrącaj mi się w zdanie, jak mówię.
Dobra.
Jestem samoukiem, uczę się w domu, nie mam kolegów, znaczy miałem, ale już nie mam, bo oni są głupkami.
Wow, wow.
Co ty ro...
Yy, i, i tyle.
Czemu wy to rozwalacie, przepraszam bardzo, to ja nie mogę sabotować mu chaty?
Eee, ale to chcesz nam... Czekaj, czekaj, czy on chce nam powiedzieć przepraszam? Hejter.
Tak.
Tak?
<laughs> Tak.
Nie.
Let's go! Ale no.
Ale nie, ale nie, tak to nie brzmi przepraszam, musisz to powiedzieć.
No właśnie.
Sorry.
Co?
<laughs> Nie, musisz powiedzieć. Przepraszam, powiedz, sorry, to tak wiesz, do koleżanki.
Eee, przepraszam.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, no tak zwyczajnie, przyzwyczajnie, no.
Przepraszam.
<laughs> Dobra, niech będzie, już nie będę go...
Mu, mu to nie umie przejść przez gardło, rozumiesz? To jest takim hejterem, że on przepraszam nie umie powiedzieć.
No, no. Tak, tak, tak. To jest tak mega dziwne.
E,
E, ale po drugie.
Słuchaj, to może inaczej, może ty zostań sobie w domu, poćwicz przepraszam i przeprosisz nas później, co?
e. Ja się poczułem.
Co się zrobiłeś?
Źle się poczułem. Źle się poczułem.
Czemu się źle poczułeś?
Poczułeś?
Nie wiem, o co chodzi.
Ty, ale hejter, ty się nie kładź. Co?
Źle mi.
Ja co ty robisz?
Cóż?
Nie wiem, coś mi źle się poczułem, jak wypowiedziałem to zakazane słowo w moim słowniku.
Co, co ty gadasz? Weź przestań. Chodź, wyjdź, chodź, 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 no, chodź, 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 zanim, zanim pójdziemy sobie.
O, on zemdlał czy jak?
Że, że wypiję zupkę, może mi będzie lepiej.
Nie wiem, stary, jest, jest nim źle. Zanim, zanim to, to pamiętaj, żeby uzupełnić palion style. Chodź, chodź, nie wiem, czy masz, masz litrę?
Pamiętam, pamiętam.
Masz litrę?
Yy, nie.
No to chodź pieszo. Bo ja ci muszę dokładnie pokazać, co ty masz zrobić, bo ty pewnie nie będziesz wiedział, pewnie uzupełnisz je, jeden szczebel i, i to będzie tyle, nie?
Miałem, ale mi zabrali. Mm, no dobra.
No, ja se polecę, wiesz, no, poradź se.
O, <laughs> ja, ja też nie miałem zamiaru z nim kroczyć tu, prawda?
Ała, ała, ała.
<laughs>
Przez życie.
Mm, ty nigdy nie masz zamiaru.
Chodźcie, chodźcie. E, no to tak, hejter, jak już by... <laughs> Co ty robisz? Co tu robi? Patrz, patrz za tobą osadnika.
A, pracownik nowy, czyli to.
To odwróć się. To odwróć się, odwróć się to. Zobacz to.
No wiem, on tutaj jest uwięziony w tym.
To to.
Jak uwięziony?
On nie może stąd wyjść, wiesz, on tu stoi od zawsze.
Uwięziłeś go, ty, to wiemy, kto więzi tych.
Serio?
Wiemy, kto więzi ich.
Ej, to zostaw, to
Nie, nie,
Ale co on
jest...
to nie ja go uwięziłem.
Nie,
tutaj robi?
To jest Bambik.
nie, nie popychajcie go, nie przepychajcie go. Dobra, teraz tak, e, hejter, widzisz te wszystkie puste półki?
No widzę, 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 widzę.
Masz je uzupełnić, okej? Palion style.
To wszystko to?
Tak, wszystko.
To jest tyle roboty, przecież ja to będę robił cały dzień.
No tak się umawialiśmy, nie?
No to dobrze, no to właśnie o to chodzi, ale przynajmniej masz wybudowany dom.
No ale
Jak, a jak, te, jak, te, jak tego nie zrobisz, to, to, to my ci przyjdziemy tam i wiesz, czerwonych rzeczy użyjemy z tostem.
tyle roboty. O. Ale ja cały dzień pracowałem, dziesięć godzin i znowu mam robić. No nie, trzymam.
No dobra, dobra, dobra. Hejter, możesz wracać już do siebie na chatę.
O.
Eee, my z tostem wracamy do siebie i, i pamiętaj, że masz to zrobić. Masz, masz czas, wiesz.
Halo.
Niewiele czasu ci zostało. Dobra, to co o tym sądzisz?
Mm.
Co ja o tym sądzę? Ja sądzę o tym, że powinniśmy tak, wykorzystać nasze czerwone ładunki wybuchowe.
Co ty mówisz? Nie, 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 nie.
Co? Co? No łapkę w górę sobie możemy sami zbudować, no po co nam łapka w dół, przepraszam bardzo.
A, racja, racja, racja.
Jeszcze możemy sobie w pakiecie subskrypcję walnąć, jak będziemy chcieli, a, a, a tutaj, prawda, mamy jakiegoś, prawda, mamy pasożyta na Palionowie, który nie potrafi wykony-, wykonać roboty i, i uzu-, uzupełnić Palion Style.
Hmm?
Ja nie wierzę w to, że to będzie dzisiaj uzupełnione tak swoją drogą, ale, ale no co, co ja o tym sądzę, co ja o tym sądzę?
No, zobaczymy, zobaczymy.
No ja powiem wam panowie tak, ja jestem gotowy na wszystko.
<laughs> Dobra, dobra, <laughs> rozumiem. Jak coś będę dzwonił. Jak nic nie zrobi. Widzowie, wy oczywiście zostawiacie łapki do góry, żadne dislike'i, dislike'i to tylko tam hejter se buduje takie. Łapkę do góry zostawcie, subskrybujcie kanał na dole i wpadajcie na Palion Style. Liczę, że ten Palion Style będzie uzupełniony, bo mój Palion Style w realu jest uzupełniony i możecie kupić. Pamiętajcie o bryloku palionki, bo się kończą. Na razie.